Nasza organizacja ma za zadanie, jednym z zadań statutowych naszej organizacji jest wspieranie i promocja honorowego krwiodawstwa. Staramy się zawsze uczestniczyć przy dużych takich akcjach, tak jak mamy tutaj dzisiaj na rynku, żeby promować honorowe krwiodawstwo, zwerbować nowych dawców. Serdecznie zawsze zapraszamy do udziału w takich imprezach, do udziału w zbiórkach krwi, czy to są akcje mobilne, czy w rejonowym oddziale krwiodawstwa. Nasza organizacja zawsze aktywnie stara się uczestniczyć. Jeżeli ktoś ma jeszcze jakieś pytania, serdecznie zapraszamy do oddziału rejonowego Polskiego Czerwonego Krzyża, gdzie jak wydajemy po oddaniu 6, 12, 18 litrów krwi odznaki zasłużony honorowy dawca krwi. Można zapisać się również do klubu honorowych dawców i jako wolontariusz udzielać się w różnych akcjach, tak jak na przykład dzisiejsza ta na rynku.